Kurwa, co za debil, ja go kurwa resnąłem, a on kurwa zajebał. Jakim to trzeba być pochlastem?
Morbo, chodź do jeepka, zobacz, jak kieruje świetnie. Zapraszam.
Gdzie jest jeep?
Na lotnisku się spawnąłem.
Tutaj obok.
B trzeba odbić teraz.
Ja pierdolę, przecież to jest kurwa druga część mapy, no pojebane to.
Masz tam jakieś jeepy, sztaplarki, cokolwiek, wsiadaj i jedź.
Taplar.
No, ze mną teraz jedzie Morbo, zobacz, jak to się jeździ. Yeah!
E- Gun nas tu wspiera, więc...
Jest.
Więc javelinów nie podejdą.
I teraz na ręcznym, uwaga! O!
Przejmuj coś.
Kurwa, koleś aż wyskoczył, nie wiem, czy widziałeś.
<laughs>
Ten nasz drugi pasażer myślał, że się jebniemy w ścianę. Myślę, aha, ja jadę do śmierci, wiesz o tym.
Mało brakło. Co?
Ja jadę na A, a ty możesz wyskoczyć wcześniej, jak wymięknie.
<laughs> Na B. Jezus Mary.
Dobra, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Duszku, nie! Kurwa!
Coś ty mi kurwa Jasiek zrobił.
To był przypadek! Mormo może potwierdzić, że to był kompletny przypadek.
Jezus Mary.
Co za kurwa bandyta, jeszcze chciałem zabić tego typa, który mnie zachodził.
Kurwa, jeszcze tego typa! Ach, dobra, ty... Ej.
Przejechać go? Nie, żartuję.
Przejechałem go, przejechałem go, ale czołg mnie rozwalił.
Straciliśmy lotnisko.
A nie, mina, mina, wpadłem na minę. No gdyby nie mina, to by nam się udało.